Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przeze mnie.
Kłamca!
Nie słuchajcie go! Zamknij się!
Na krzyż z nim! Komu dzisiaj potrzebny jest Jezus?
Mam pieniądze. Będziesz bogata. Możesz kupić sobie wszystko. Tutaj możesz być kim chcesz. Możesz być wolna. Tutaj jest zapisana twoja przyszłość. Możesz wiedzieć, kim będziesz.
Zrób się nabóstwo. Wszyscy cię będą podziwiali.
Będziesz bogata.
Zrób się nabóstwo.
Możesz kupić sobie wszystko.
Wszyscy cię będą podziwiali.
Będziesz bogata.
Zrób się nabóstwo. Wszyscy cię będą podziwiali.
Wezwij mojego imienia.
Zrób się nabóstwo.
Będziesz bogata.
Wszyscy cię będą podziwiali. Zrób się nabóstwo.
Będziesz bogata.
Wezwij mojego imienia.
Zrób się nabóstwo. Zrób się nabóstwo.
Będziesz bogata. Możesz kupić wszystko.
Zrób się nabóstwo.
Wezwij mojego imienia.
Będą cię podziwiali. Jezu!